I idę z dziadkiem korytarzem do łazienki. Dziadek otwiera drzwi od łazienki. Wyskakuje tam mega wielki pająk. No nie wiem, średnica pająka około 70 centymetrów.
O kurwa, tu.
Pająk idzie po ziemi, dziadek otwiera mu drzwi od łazienki, pająk wychodzi sobie na korytarz, dziadek zamyka drzwi do łazienki, dziadek otwiera drzwi od domu i pająk sobie grzecznie wychodzi. I dziadek zamyka drzwi od domu. Czy ty w to, Michale, wierzysz? To, co ci teraz opowiedziałem.
Nie widziałem nigdy 70-centymetrowego pająka.
<laughs> Metrowego pająka.
No właśnie. A tak było.
Kurde.
W to nie chcę uwierzyć.
Czat wysyła spam mitoman, więc nie wiem. Nie jestem w stanie, stary. Ale jeżeli tak było, to musiało tak być, kurwa.
No właśnie, tak było. Dlatego już chcę zamknąć tą historię z pająkiem. Raz na zawsze tak było i koniec.